Radio Fiat. Posłuchasz, polubisz. dziewięćdziesiąt cztery i siedem F M.
To czwartkowy poranek Radia Fiat, a teraz o sporcie mówić będziemy, a konkretnie o częstochowskiej siatkówce, która wróciła tam, gdzie jej miejsce, czyli do Plus Ligi. Dzisiaj gościem w studiu Radia Fiat trener drużyny Exact Systems Norwid Częstochowa, pan Leszek Hudziak. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry, witam Państwa, witam wszystkich słuchaczy.
Wakacje to dla pana jest taki okres pracowity, czy troszkę pan znalazł czasu, żeby sobie odpocząć?
No, troszkę pracowity, no bo tutaj jak skończyliśmy ligę, musieliśmy kompletować skład już na przyszły sezon, ale udało się gdzieś połączyć pracę, pracę z wypoczynkiem.
No, podobno jak ktoś lubi swoją pracę, to w pracy wypoczywa, więc można tak powiedzieć.
Do, dokładnie.
<laughs> Panie trenerze, niech pan zdradzi taką tajemnicę, jak szuka się zawodników w takim okresie potransferowym? No bo wiadomo, że w Polskiej Lidze Siatkówki ten okres transferowy kończy się w styczniu, a my musieliśmy skompletować skład na Plus Ligę, kiedy już tych zawodników na rynku wolnych praktycznie nie było.
No dokładnie, tutaj ten rynek transferowy, jak skończyliśmy sezon w maju, no to już był bardzo przebrany. No także tutaj y, szuka się generalnie gdzieś na własną rękę po różnych ligach zagranicznych oraz y, kontakt z menadżerami, no bo no tak naprawdę to wiemy, że w dzisiejszych czasach każdy zawodnik ma swojego menadżera, no i menadżerowie najlepiej wiedzą, kto jest jeszcze wolny na rynku, no i taka droga pantoflowa, że ktoś gdzieś słyszał, że ten jeszcze gdzieś tam szuka, szuka i się udało, tak.
I się udało. Ale nie są to zawodnicy, jak patrzę po nazwiskach, dokonaniach i po C V tych zawodników, którzy od nowego sezonu będą zawodnikami Exact Systems Norwid Częstochowa. Nie są to zawodnicy anonimowi przede wszystkim i zawodnicy z tak zwanej łapanki też nie, no bo jak widzi się takie nazwisko jak na przykład Dawid Dulski, reprezentant Polski bądź co bądź, no to wydaje się, że jednak udało wam się zebrać tą ekipę dość solidną.
Moim zdaniem na ten czas, w którym znaleźliśmy razem tutaj z, z prezesami, udało się nam maksymalnie wycisnąć z tego, co się dało, tak? Dawid Dulski, reprezentant, nie trzeba go tutaj przedstawiać, doskonałe warunki fizyczne, także tutaj na pewno wiele, wiele wniesie do, do zespołu. Caleb James, jeden z wyróżniających się zawodników Ligi Uniwersyteckiej w Stanach, także dwóch środkowych, tak? Janus Hein, którzy no już są, można powiedzieć, takimi wytrawnymi zawodnikami plus ligi. Tutaj te doświadczenie plus ta młodość, która będzie u nas w składzie, myślę, że to będzie doskonała mieszanka.
Mhm. No i oczywiście jest jeszcze Łukasz Rymarski, jest Marcin Jaskuła, no i jest trzon, który został po poprzednim sezonie. Udało się zatrzymać tych zawodników, to też jest duże osiągnięcie.
No dokładnie, tutaj Bardzo cieszę się, że kapitan Rafał Sobański zostaje. Bardzo dobrze nam się razem współpracowało. Mam nadzieję, że ta współpraca będzie dalej kontynuowana. Damian Kogut, Sho Takahashi zostaje, także Tomasz Kowalski. Także tutaj cały ten, powiedzmy, trzon, który był szkieletem tej pierwszej ligi, zostaje. Do tego dodaliśmy wzmocnienia, także z tego się bardzo cieszymy.
Mhm, panie trenerze, zanim porozmawiamy o przygotowaniach do nadchodzącego sezonu, pierwszego dla Norwida w Plus Lidze siatkarzy, no to muszę też zapytać o sztab trenerski. Czy pana współpracownicy zostają, czy coś się zmienia?
Yy, tak, Adrian Kraś, drugi trener zostaje, Robert Giedrowicz od yy, fizjoterapeuta, Hania Bukalska, statystyczka zostają. Tutaj była jedna zmiana, yy, Agnieszka Czura, która bardzo wiele wniosła tutaj yy, do zespołu spraw osobistych. Nastąpiła tutaj zmiana na Piotrka Żeromskiego.
To jest jedyna zmiana, tak?
Yy, to jest, to jest jedyna zmiana, która będzie tutaj w sztabie u nas.
Na razie w sztabie. Mhm. Pan jako trener zespołu Plus Ligowego musiał się jakoś specjalnie do tego sezonu przygotowywać. Mam tutaj na względzie, nie wiem, dokształcenie jakieś, czy obserwacje innych zawodników, czy innych trenerów, czy innych federacji może siatkarskich.
Znaczy myślę, że to jakby nie nagle to się dzieje, tylko praktycznie co roku gdzieś tam, co roku gdzieś tam staram się wyjeżdżać na różne staże, także już pracuję tutaj w Norwidzie, nazwijmy to, no można powiedzieć dziesięć lat, to będzie dziesiąty sezon i pracowałem z doskonałymi trenerami, takie jak Radek Panas, Piotrek Gruszka, Tomasz Wasilkowski, Piotr Lebioda, także jakby te doświadczenie z dobrymi trenerami mam, plus co roku wyjeżdżałem na różne staże, tak?
Mhm.
Tak jak w tym roku y, udało mi się y, udać na staż do Werony, także tam y, z trenerami <clears throat> starali mi się przekazać, jak, jak ich wizja siatkówki wygląda, jak to wszystko i takie podróże kształcą, także nic jakby dodatkowego, specjalnego nie robiłem, no bo to praktycznie dzieje się ca- cały czas, tak.
Mhm. Tak, panie trenerze, mówi się, że człowiek uczy się całe życie, więc y, tą wiedzę zdobywa się właściwie do końca. E, przypomnę, że pan Leszek Hudziak, trener Plus Ligowej drużyny Exact Systems Norwid Częstochowa, dzisiaj jest gościem poranka Radia Fiat. Znamy już terminarz y, y, Ligi Siatkówki w tym roku, o tych najbliższych spotkaniach drużyny Exact Systems Norwid Częstochowa i o przygotowaniach do startu ligi będziemy rozmawiali z naszym gościem za chwilę.
Posłuchasz, polubisz. dziewięćdziesiąt cztery i siedem F M.
Gościem poranka Radia Fiat dzisiaj jest pan Leszek Hudziak, trener Plus Ligowej drużyny Exact Systems Norwid Częstochowa. Panie trenerze, rozpoczynamy przygotowania do tego bardzo ważnego pierwszego sezonu dla drużyny Norwida. Jakie są plany przygotowawcze?
Yy, Rozpoczynamy przygotowania siódmego sierpnia. Zaczynamy tutaj na swoich obiektach na <clears throat> piasku, yy, czyli na boiskach tam yy, Galerii Jurajskiej. Yy, oczywiście badania, ten taki pierwszy tydzień, no to jest taki, nazwijmy to, rozruchowy. Dopiero później wchodzimy już na halę. Mamy zaplanowany jeden yy, obóz integracyjny, także ciasno, po, powiedzmy jak już no, ruszymy w sierpniu, no to skończymy dopiero, dopiero w przyszłym roku.
Mhm.
Także y, mamy zaplanowanych dziesięć meczów sparingowych, także na pewno będziemy informować kibiców na bieżąco.
dziesięć meczów, a już znamy przeciwników, możemy zdradzić?
Y, Plus Liga.
Przynajmniej... Mhm.
Du- dużo zespołów tutaj z, z Plus Ligi, także
Mhm. A użył pan takiego stwierdzenia e, obóz integracyjny, to znaczy, że budujemy atmosferę dobrą w drużynie?
yy, myślę, że dobra atmosfera będzie, także tutaj <clears throat> jakby część zawodników zostaje, z nimi bardzo dobrze mi się pracowało, także będziemy tutaj budowali, budowali atmosferę i wierzę w to, że wszystko będzie dobrze.
Mhm. Te obozy przygotowawcze, te właściwie czy mecze przygotowawcze, to y, będą też służyły do tego, żeby i opracować odpowiednią taktykę, styl gry drużyny, ale też będzie pan obserwował poszczególnych zawodników no do tej pierwszej szóstki, która wyjdzie na te pierwsze spotkania w Plus Lidze, więc na tą chwilę pan nie ma w głowie tak, nie wiem, ośmiu podstawowych czy dziewięciu podstawowych zawodników, którzy by stanowili trzon tej drużyny, czy, czy są już tacy?
Nie, nie, nie. Tutaj, tutaj każdy ma po prostu, tak jak było do tej pory, każdy ma białą kartkę, zapisuje ją sobie sam, także na pewno na boisku będzie grał dany zawodnik, który jest najlepszy w, w danej chwili. Także, a jeśli, jeśli chodzi o sparingi, to jest idealny okres, żeby tutaj przećwiczyć sobie różne schematy, różne y, modyfikacje, kto jak, z kim y, dobrze się czuje, na jakiej pozycji.
Mhm.
Także tutaj y, oczywiście też y, zagrania taktyczne, także okres ten taki sparingowy jest idealny, aby przećwiczyć wszystkie schematy, które y, będą zdarzały się podczas meczów ligowych.
Schematy to jest jedno, ale przygotowanie do poszczególnych spotkań to jest drugie, bo idąc no, takim tokiem myślenia jeszcze z pierwszej ligi, drużyna Exact Systems Norwid Częstochowa dobrze spisywała się też dlatego, że wy przygotowywaliście się pod konkretnego przeciwnika na każdy kolejny mecz, tak?
No dokładnie, tutaj razem z sztabem wykonaliśmy bardzo dużą pracę, tak? Wiele gdzieś tam zarwanych nocy, ale po prostu taka jest praca, tego się, tego nie widać później na boisku, ale to jest naprawdę ogrom godzin pracy przepracowanej sztabu, który stara się przygotować tutaj jak najlepszą taktykę, tak? Ja osobiście gdzieś tam dziewięć lat byłem statystykiem, tworzyłem tą taktykę, także tutaj gdzieś połączenie mojego sztabu plus mojej tam skromnej osoby dało, dało, dało awans do, do Plus Ligi.
Zaczynamy dwudziestego pierwszego października. Pierwsza kolejka to mecz domowy drużyny Exact Systems Norwid Częstochowa. I o ile ten pierwszy przeciwnik to jest taki przeciwnik, no powiedziałbym, użyję takiego terminarzu w zasięgu drużyny Exact Systems Norwid Częstochowa, bo to jest Ślepsk Suwałki, no to później mamy już prawdziwe gwiazdy na drodze, czyli wyjazd do Zawiercia, mecz u siebie z Jastrzębskim Węglem i wyjazd do grupy Azoty Zaksy Kędzierzyn-Koźle, czyli to są już bardzo trudne, trudni rywale, ale nie stoimy na straconej pozycji i nie poddajemy się od razu na papierze.
Dokładnie, tutaj jakby stwierdzenie, że Ślepsk jest w naszym zasięgu, można to powiedzieć o każdej drużynie. My jakby nie będziemy segregować drużyn, a z tymi możemy przegrać, tu nie mamy szans, no to nie wygramy. Nie, musimy robić tak jak do tej pory, czy to yy, tak jak robiliśmy do tej pory w pierwszej lidze, czy to będzie Będzin, czy to będzie Spała, my, my do tych meczy przygotowujemy się tak samo, musimy szukać swoich po prostu szans, tak? I jeśli takie szanse się nadarzą, no to musimy być bezwzględni w tym i, i wygrywać pojedyncze sety, a które dadzą nam, da, dadzą nam wygranie meczu.
Mhm. No tak, ale jest takie powiedzenie, panie trenerze, że drużyna Beniaminka to z reguły takie frycowe zawsze musi zapłacić. To życzę, żeby drużyna jednak tego, żeby nas nie dotknęło to powiedzenie. O.
Ja tam jestem mało przesądny, <laughs> jeśli chodzi o różne powiedzenia, także, także, także będzie dobrze.
Panie trenerze, rozgrywamy mecze w hali przy ulicy Żużlowej oczywiście. Tam będą kibice mogli przyjść, aby podziwiać drużyny Plus Ligowej i oczywiście kibicować drużynie Exact Systems Norwid Częstochowa. Czy wy zakładaliście już w klubie takie wstępne szacunki, ilu kibiców chcielibyście widzieć na trybunach na każdym meczu, czy nie?
No jeśli chodzi o mnie, to, to jeśli chodzi o kibiców, ile przeliczniki, to na razie ja skupiłem się bardziej tutaj na tworzeniu zespołu, ale tutaj Bartosz Cekus oraz, oraz Natalia Zalas, mamy dwóch wspaniałych ludzi, którzy dbają o nasz marketing i wiem, że na pewno ich działania marketingowe yy, zadziałają, że będzie bardzo dużo, dużo kibiców.
Mhm. Tworzenie drużyny, tak. Mhm. Kibice będą mogli, nie wiem, jakiegoś fanzona odwiedzić na przykład gdzieś i kupić sobie nowe koszulki z, już z logo Plus Ligi?
Oczywiście tutaj planujemy taką strefę kibica, sklepik, także na pewno tutaj każdy kibic będzie zadowolony.
Panie trenerze, to ja życzę wobec tego, żeby te przygotowania do startu Plus Ligi upływały bez kontuzji, żeby dobrze się pracowało, żeby zawodnicy chwytali tę formę. No i myślę, że spotkamy się następnym razem już przed startem rozgrywek Plus Ligi.
kiedy będziemy już o wiele mądrzejsi, jeśli chodzi o samo przygotowanie drużyny do sezonu.
Dziękuję bardzo.
Panie trenerze, dziękuję i życzę owocnych przygotowań. Leszek Hudziak, trener drużyny Exact Systems Norwid Częstochowa, dzisiaj był gościem poranka Radia Fiat. Dziękuję, panie trenerze.
Dziękuję bardzo. Miłego dnia dla wszystkich słuchaczy.